Dzień dobry, dzień dobry. Mm, co dzisiaj? Dzisiaj chciałabym poruszyć dwa tematy i to będzie taki wstęp i początek do tego, co chciałabym y, finalnie powiedzieć Wam jutro. Myślę, że od tych tematów muszę zacząć, żebyście w ogóle załapali, o co mi w tym wszystkim chodzi. Myślę, że to będą dwa bardzo ważne tematy. Pierwszy temat to będzie temat psów tropiących, który był już poruszany kilka razy, ale jak nagrywałam Wam filmik w poniedziałek, to w komentarzach odezwała się taka pani, która była zainteresowana tym komentarzem Janka, który on dał już jakiś czas temu gdzieś tam na jakiejś grupie odnośnie właśnie psów. Myśmy ten komentarz odgrzebały, podesłałam to tej pani, co też dało mi i jej potwierdzenie takie dotyczące jednej z hipotez, o której dzisiaj Wam powiem. Pani się zna. Pani się zna na psach, pani jest fajną, mądrą, ogarniętą babką. Bardzo dużo rzeczy mi wytłumaczyła i skłaniamy się ku teorii takiej, może już zaczniemy sobie z grubej rury, a potem będę Wam opowiadać, dlaczego właśnie skłaniamy się do tego. No mianowicie składamy się do teorii takiej, że zapach dla psów tropiących, które były już ósmego października, dzień po zaginięciu Beaty, został podłożony. I nie chodzi tylko o komentarz Jana, bo komentarz Jana to była tylko taka wisienka na torcie, która potwierdza nam to, że Janek mógł posiadać wiedzę, nabyć wiedzę odnośnie właśnie tych psów. No i zanim Wam zniknę i zacznę pokazywać te wszystkie zdjęcia, które mam, a nie ma ich jakoś dużo, to muszę Wam powiedzieć, że jak tak patrzę na to, ktoś, kto się zna na tych psach, wytłumaczył mi, na czym to wszystko polega, dlaczego ta hipoteza może być słuszna, to wydaje mi się, że jest to bardzo prawdopodobne, że ten zapach został podłożony. Za chwilę pokażę Wam mapkę i na tej mapce będziecie mieli na żółto zaznaczone, zaznaczoną drogę psów, ale też i na czerwono. I te żółte miejsca to są te miejsca, gdzie psy szły jednostajnym takim krokiem, gdzie biegły, gdzie ten zapach na moje oko on był mocny. Natomiast te wszystkie czerwone punkty to są te momenty, kiedy psy się zatrzymywały. I właśnie nabyłam taką wiedzę od pani, która mi ją przekazała, za co bardzo dziękuję, że te czerwone miejsca, gdzie psy się zatrzymywały, To psy tak jakby musiały sobie same trochę kluczyć tę ścieżkę. To mogły być momenty, że na przykład w żółtych miejscach, ja Wam pokażę to. Ok, w żółtych miejscach ten pies idzie normalnie, czyli na przykład w żółtych miejscach yy, ktoś przeciągał po ziemi, yy, po trawie, po tej ścieżce yy, jakąś rzecz Beaty. W czerwonych miejscach natomiast mogło być tak, że albo ten zapach się skończył, albo ktoś się zastanowił, albo na przykład taką szmatę, taką rzecz, kawałek ciucha, czegokolwiek, co należało do Beaty, wziął do góry ponad na przykład głowę, tak, na chwilę. I wtedy ten zapach słabnie, jeżeli coś jest na górze, no bo zapach jest najsilniejszy właśnie przy ziemi, czyli tam jak targamy coś po ziemi, to ten zapach będzie najsilniejszy. W czerwonych momentach natomiast ten zapach jest dużo słabszy, co daje nam tak jakby taki obraz tego, że ktoś być może właśnie się zastanawiał, ktoś być może wziął coś do góry i zapach słabnie. Na samym początku widzicie te esy floresy, te zygzaki i to też wygląda trochę tak, jakby ktoś celowo właśnie takim jakimś krokiem trochę chwiejnym, yy, zamotanym, no właśnie zamotał tę ścieżkę celowo. Tak to wygląda. Na czym polega w ogóle takie kluczenie psów i dlaczego ja o, o tym mówię? Dlatego, że ta pani właśnie, z którą rozmawiałam, powiedziała, że jej się wydaje, że na tej ścieżce ten zapach mógł być podłożony na przykład krwią. I trochę tak to jej wygląda. Dodatkowo ta pani mówi, że oczywiście mógł ktoś iść w butach Beaty, no ale chyba bardziej tutaj skłaniamy się do tego, że ten zapach został podłożony troszeczkę inaczej. Widzicie sami, że trop urywa się w polu, w bardzo dziwnym miejscu, tam gdzie Beata nie mogła wsiąść do jakiegoś samochodu, gdzie była tak odcięta trochę właśnie od drogi, od tego, żeby ktoś mógł ją przechwycić. To jest wręcz niemożliwe. Więc y, można by było pomyśleć o tym, że ona dokładnie tą samą drogą wróciła. No ale jak ona by wróciła tą samą drogą? Zobaczcie, jakie tu są esy floresy. To jest wręcz niemożliwe, żeby taką samą drogą wrócić. I ta ścieżka tych psów jest bardzo, bardzo mnie zastanawia. Tutaj ewidentnie coś jest nakręcone, yy, namieszane. No to widać na pierwszy rzut oka, że tak nie idzie normalna osoba. Jest to dziwne. Ten trop naprawdę urywa się w bardzo dziwnym miejscu i tak jak widzicie, on nie urywa się koło wiatraka, tylko on się urywa w polu. Tuż koło właśnie tej linii kolejowej, którą macie zaznaczoną niebieskim kolorem.
No dziwne. Mamy tutaj ten komentarz, od którego się w ogóle wszystko zaczęło, czyli właśnie mój kontakt z tą panią, zainteresowanie w ogóle tej pani tym, co Janek pisał. I tutaj myślę, że mogę wrzucić Wam taką bardzo ciekawą teorię, z którą ja się oczywiście zgadzam, bo yy, no tak to wygląda. Jeżeli myślimy wszyscy logicznie, to myślę, że będziemy mieli bardzo podobne wnioski, bo tutaj pani pisze o tym, że Beata może być dobrze opakowana i wtedy taki zwłokowiec nie wyczuje zapachu, ale napisała też pani tutaj, że osoba, która jest odpowiedzialna na to za to zaginięcie, bardzo długo musiała uczyć się od jakichś tam swoich poprzedników i podała nam tutaj taki przykład Garskiego. I Garski jednak ten błąd z telefonem popełnił. I tutaj jakby daje nam to obraz tego, że Janek takiego błędu z telefonem nie popełnił. On ten telefon zostawił w domu. I myślę, że musiał być oczytany, obyty z tymi sprawami, dlatego tak ciężko teraz jest dojść w ogóle do, do tego, co się wydarzyło, dlatego tak ciężko jest udowodnić cokolwiek, no bo mija osiem miesięcy, a nikt nadal nie ma postawionych zarzutów, co właśnie sugeruje nam to, że ktoś posiadał bardzo obszerną wiedzę i interesował się już dużo, dużo wcześniej takimi sprawami. Dodatkowo myślę, że stawiam też taki znak zapytania trochę i taką hipotezę odnośnie tego, że osoba, która mogłaby być doświadczona, na przykład osoba pracująca w jakichś służbach, mogłaby taką wiedzę na przykład pod Porac dziesięć przekazywać. I też sobie do tego przejdziemy, myślę, że jutro. Ja nie kieruję żadnych oskarżeń, natomiast wygląda to trochę tak, jakby mm, naprawdę ktoś pomagał y, i służył swoją wiedzą i swoim doświadczeniem. Dla mnie to tak wygląda już od dłuższego czasu. I mm, zaraz Wam tutaj jeszcze przeczytam a tu odnośnie właśnie psów, ale zwłokowców, bo ta pani pisze tak. Zwłokowiec ogarnia zapach płynów ustrojowych pośmiertnych w różnych stadiach.
Nie zareaguje na bardzo świeży, ale też nie zareaguje, jeśli zwłoki zostały tak szczelnie opakowane do granic absurdu, że podczas wiezienia autem totalnie nawet mililitry się nie wydostały. Jeśli też miał ją szczelnie zapakowaną przez jakiś czas na działce, no to też niestety lipa. Pierwsze były psy tropiące. Nawet gdyby hipotetycznie był zapach zwłok, to nie zareagowałyby. To nie jest ich dziedzina. One szukają zapachu żywego. I teraz tak, zwłok zalanych od góry betonem psy nie znajdą. I teraz tutaj ta pani pisze, że po jakimś czasie dochodzi do takich mikrorozszczelnień betonu i wtedy pies może wyczuć. Dodatkowo tutaj pani też pisała o tym, że jeżeli chodzimy z psem tropiącym już, psem zwłokowcem, to taki pies zwłokowiec musi mieć mniej więcej co metr nakłuwany teren. To wtedy też lepiej mu się szuka. I to też jest bardzo ciekawa informacja. No tak jak wiemy, my dzisiaj, ja dzisiaj chciałam Wam pokazać trasę psa tropiącego tego jeszcze do żywych, który był ósmego października. Natomiast no, te zwłokowce też są bardzo ciekawe. I jeszcze było tutaj o wapnie gdzieś, tylko poczekajcie, muszę tego poszukać. O, jest. Zasypane zaś wapnem dobry zwłokowiec wyczuje. Lisi mocz może zaburzyć pracę psów tropiących, ale nie zwłokowców. I tutaj pani też postawiła taką swoją hipotezę, że jestem przekonana, że dobrze ją opakował, po czym użył walizki. W ogóle uważam, że długo uczył się na błędach poprzedników, właśnie to, co Wam y, przed chwilą powiedziałam. Tutaj też ta pani pisze, że jej kolega rozkłada ścieżki dla prób pracy psów tropiących myśliwskich, ale właśnie na tym samym polega to tutaj. I hipotetycznie, gdyby zwłokowcowi podłożyć sztuczny zapach bądź prawdziwy zwłok, to też wskaże. Tak są właśnie zresztą szkolone na, na sztucznym śladzie zwłok, a węchowe są zaś szkolone na różnych rodzajach zapachu i śladu, tak by mógł złapać z różnych osmologicznych pozostałości. No i tutaj właśnie y, myślę, że tutaj mogli użyć krwi, ale nie musieli. Ścieżka była sztuczna jak nic, bo urwana nagle w miejscu, gdzie nie było możliwości, by obiekt zaczął się przemieszczać nagle pojazdem. Więc to też to, co ja Wam tutaj powiedziałam. No jest to bardzo, bardzo ciekawe.
I dlaczego ja dzisiaj zaczęłam wyciągać te psy tropiące? No właśnie dlatego, że tak jak Wam powiedziałam na samym początku, przyda nam się to do jutrzejszego filmiku. Dzisiaj mamy o psach, mamy o tym właśnie, jak one działają. Wiemy też doskonale o tym, że nie tylko ten lisi mocz, o którym wspominałam, y, utrudnia pracę psów tropiących, ale są różne inne zapachy, y, które niestety, ale tę ścieżkę, to znaczy ten zapach, są różne zapachy, które mogą psa wprowadzać w błąd, albo pies po prostu tego nie wyczuje. O to mi właśnie chodzi. I przejdę chyba teraz do drugiej rzeczy, którą chciałabym Wam powiedzieć i to też będzie takim trochę wstępem do tego, o czym opowiem Wam jutro. Na pewno wszyscy pamiętamy to zdjęcie, jak siedzieliśmy i myśleliśmy o tym, co to może takiego być. Czy to jest G P S, czy to nie jest G P S. Nigdy nikt na sto procent nie powiedział, co to mogło być. Ja Wam podam jedną z teorii, która doszła do mnie całkiem niedawno, że mógł być to wzmacniacz głosu, czyli osoba mieszkająca w domu domyśla się, że ma pluskwy, no bo dlaczego miałby ich nie mieć? I gdzieś musi być ten wzmacniacz yy, sprytnie zamontowany pod samochodem yy, Beaty yy, na baku paliwa, z tego co ja dobrze pamiętam. Yy, dlaczego wchodził na dach? No dlatego, że być może właśnie też szukał tego urządzenia. Udało mu się to urządzenie znaleźć. Jeżeli jest to wzmacniacz głosu yy, i jeżeli no, doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że yy, ma podsłuchy w domu, yy, bo też dużo było takich komentarzy, że o, powinni mieć podsłuchy, powinni mieć to, powinni mieć tamto. Myślę, że na pewno miał to z tyłu głowy. On wypycha samochód Beaty poza posesję i mówi, że coś się w nim zepsuło. Do tej pory nie wiemy, czy się zepsuło faktycznie, czy, czy, czy ktoś celowo coś zepsuł po to, żeby właśnie jakby ktoś na przykład przyjechał i sprawdził, czy coś się zepsuło, no to żeby zepsute było. Rozumiecie, o co chodzi. Samochód Beaty moim zdaniem jest wypchnięty tylko i wyłącznie dlatego, żeby ten sygnał... On się bał po prostu tego, że gdzieś może coś jeszcze być, a on nie potrafi tego znaleźć. Dodatkowo też dużo pojawia się takich komentarzy gdzieś tam w sieci, że on powinien mieć G P S-a w samochodach. I dlaczego, to znaczy, czy on wraca na miejsce, ewentualne miejsce, tak? No myślę, że nie wraca, bo doskonale też zdaję sobie z tego sprawę, że jeżeli samochody były poddane ekspertyzie, no to na pewno ktoś mógł go poczęstować jakimś G P S-em. I ja nadal uważam, że Beata jest blisko i nadal uważam, że on może koło tego miejsca przejeżdżać sobie spokojnie.
i mieć to miejsce pod kontrolą na przykład. No właśnie, to wejście na dach, słuchajcie, niby czyścić komin, ale no moim zdaniem on szukał jakiegoś nadajnika. Wiedział o tym właśnie, że drony latają w nocy. I trochę to jest dziwne, że żadnych takich śladów na laptopie, na telefonie, tak myślę, no zakładam czysto hipotetycznie, że gdyby były jakieś ślady, no to ta sprawa też ruszyłaby z kopyta. Nie znaleziono, tak? Czyli daje mi to też następne potwierdzenie do tego, że ktoś z zewnątrz, kto ma wiedzę, musiał podpowiadać. Nie ma innej opcji dla mnie, nie ma dla mnie innej drogi. No i właśnie te pluskwy policyjne mają taki określony swój zasięg. To nie jest tak, że oni to montują w domu i siedzą sobie na komendzie i słuchają, tylko no właśnie przez różne tam sprzęty domowe y, mogą być jakieś y, zakłócenia, więc potrzebny jest taki wzmacniacz gdzieś obok domu, y, żeby ten sygnał był na tyle mocny, żeby cokolwiek z tych nagrań można było y, zrozumieć. I y, myślę, że y, oni to wszystko wiedzieli. Nawet samo to, że on do tej pory nie ma postawionych za- żadnych zarzutów, świadczy o tym, że była to bardzo dobrze przygotowana akcja, albo nie wiem, słuchajcie, ta sprawa okaże się, że Beata sama wyjechała i Janek nie jest winny i w ogóle źle żeśmy wszyscy to rozkminili, choć to jest dla mnie opcja raczej nie do przyjęcia. Ale wiedzę na pewno miał i na pewno uczył się na jakichś tam sprawach, żeby nie popełniać różnych błędów. I nadal powtarzam, że to są moje tylko hipotezy i ja absolutnie nikogo nie oskarżam, tylko hipotetycznie zakładam, że, że tak mogło to wszystko wyglądać. No więc widzicie, dzisiaj mamy taki kolejny puzzle do układanki. Oczywiście to, to są moje hipotezy i moje takie trochę grzebanie i szperanie i mm, rozmawianie po prostu z różnymi ludźmi, którzy posiadają jakąś tam wiedzę na dane tematy. Co do tego zdjęcia właśnie z tym G P S-em, czy właśnie wzmacniaczem głosu, też nie jestem pewna, ja się nie znam na takich sprzętach i tak jak mówię, nigdy nie było to potwierdzone, natomiast ta wersja wydaje mi się najbardziej prawdopodobna, no bo gdzieś coś musiało ten głos jednak zbierać i to też nie jest tak, że oni nie mieli niczego podłożonego. Ja tutaj nie będę mówiła, że mieli, ale wydaje mi się, że mm, Policja do tej pory szuka mocnych i twardych dowodów, więc wszystkie chwyty są dozwolone i na pewno ktoś z policji o tym pomyślał, żeby coś takiego tam zostawić. Więc nie wiem, no dajcie znać w komentarzu, co wy na ten temat myślicie, na temat tych psów, na temat właśnie tego nadajnika, do którego dzisiaj wróciłam. I tak jak mówię, to jest trochę taki przedsmak tego, co chciałabym powiedzieć Wam jutro. Także obejrzyjcie sobie to na spokojnie, a jutro do tego dorobię Wam następną część tego, co sobie wymyśliłam na podstawie właśnie między innymi tego, o czym rozmawialiśmy dzisiaj. To znaczy ja mówiłam Wam dzisiaj. A my porozmawiać możemy sobie w komentarzach, także zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, żebyście komentarz zostawili, zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale i do zobaczenia jutro.